Dzień dobry moi drodzy, mamy prawie czternastą trzydzieści, a ja witam się z Wami w szesnastym dniu Vlogmas. Rano nie mogłam się totalnie pozbierać do życia, bo w ostatnim Vlogmasie mogliście widzieć, że robiłam ciasto na pierniczki. No i tym samym, jak właśnie robiłam to ciasto, też chciałam coś ponagrywać, no to zeszło trochę dłużej. Do montażu siadłam bardzo późno i tak cisnęłam, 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 ile dałam radę, ale w którymś momencie stwierdziłam, że już, już muszę się położyć spać, była godzina czwarta trzydzieści jakoś. Więc bardzo się nie wyspałam, jestem cholernie zmęczona, pewnie po mnie to widać, chociaż z rana to miałam w ogóle tak oczy, taka byłam jakaś napuchnięta, że w ogóle strach patrzeć w lustro. Ale już jest teraz spoko, chociaż naprawdę ciężki był poranek. Zrobiłam sobie teraz takie kanapki z powidłem śliwkowym, także sobie jem i postanowiłam, że wiecie, mogłabym dzisiaj kończyć tego vlogmasa i tym samym tracić dzień i nic nie nagrywać dzisiaj i znowu się denerwować na siebie. No jednak przy tym komputerze się trochę siedzi, a czas spiernicza niesamowicie. Więc stwierdziłam tak, że ym, nie dodam dzisiaj vlogmasu, będzie taka dwudniowa przerwa, a ten vlogmas dodam po prostu y, w niedzielę, ten z dnia czternastego piętnastego. A i tak ja robię właśnie w ostatnim czasie tak, że łączę te vlogmasy, czyli mam tak, że jeden dzień się pojawia vlogmas dwudniowy, kolejny dzień nie pojawia się nic. Następny dzień znowu się pojawia dwudniowy i znowu następnego dnia nie po-, nie, nie pojawia się nic. Więc teraz po prostu zrobię tak, że jak mi się uda, to zmontuję tego vlogmasa dwudniowego czternaście piętnaście na niedzielę i w poniedziałek znowu pojawi się vlogmas. Mam nadzieję, że to jakoś wypali, ale właśnie nie ma co też na siłę cisnąć. Dzisiaj sobie jeszcze ogarnę tutaj w domu takie bieżące sprawy porządkowe. Na pewno muszę dużo prania <laughs> zrobić, więc... Jest w końcu mój bałwan doczeka się malowania. Nareszcie. A ja przy okazji się dotrenię. Mam tutaj biały spray z Action. I lecimy z tym. Nie wiem, czy to wyjdzie, bo ja nigdy takich rzeczy raczej nie robiłam. Tak mi się wydaje. Aaaa. Super. Poszłam z tym do taty. Okazało się, że w środku jest jakieś zabezpieczenie, które trzeba wyjąć, więc już jest git, już działa. I tak jak mówiłam, no ja nigdy nie robiłam takich rzeczy, więc... Dobra.
Last year I thought about how things can come around just like that if everyone is here to celebrate one day. We have our ups and downs, but when there's love, there's always a way. And oh, this time of year, we come together to celebrate.
Yes, every time the snow is falling down and it is cold outside, we gather round the fireplace.
Proszę bardzo. Co tam mamy dzisiaj? Oj!
I. Mm.
Pokaż, mogę zobaczyć? Co to mamy tutaj? To jest Bob Snail przebrany za... No właśnie, za co on jest przebrany? To jest Bob Snail przebrany... No właśnie, za co? Fokę! To jest foka!
Poka.
Za fokę jest przebrany. Patrzcie, co tu się wydarzyło. dwadzieścia trzy właśnie zostało oderwane. Dziewiętnastka też już tutaj ten, ale zabawkę mam odłożoną, więc muszę to po prostu podkleić, bo bidny kalendarz. Dobra, teraz proszę, ten.
Pisie.
Proszę, proszę.
Pasie, pasie.
Poczekaj, gdzie mamy numerek szesnaście?
Mama.
szesnaście, tu misiu jest szesnastka.
Sześć.
szesnaście. Co my tam mamy? Co to jest?
Sześć.
Zjeść. Chcesz teraz zjeść?
Sześć.
Dzisiaj jest taka dobra kaloria a la szarlotka z cynamonem. Proszę bardzo. Pani kochana, nie otwieramy już dalej. Jedno okienko, tak? Czas na moją szesnastkę. Zobaczymy, co się tutaj kryje. Okej. To jest Fix Plus z Maka, czyli taka mgiełka utrwalająca, taki dosyć popularny produkt. Nigdy tego nie miałam. Ja poza tym nie używam też mgiełek utrwalających. Tak to wygląda. I myślałam, że to jest produkt w szkle ogólnie. Tu jest plastik. Chyba że ta miniatura jest tylko w plastiku, ale spoko. Ja ogólnie nie używam czegoś takiego jak takie fiksery, mgiełki utrwalające. Ewentualnie kiedyś używałam, jak na przykład nakładałam więcej pudru, e, używałam nawet klasycznego toniku, czegoś po prostu, żeby zebrać taką pudrowość z twarzy. Puściłyśmy sobie świąteczną muzykę i aż musiałam zatrzymać, bo wyobraźcie sobie, tutaj była ta kulka e, ciasta na pierniki.
Monkey.
Gloria wyjęła sobie z folii elegancko i ona już zaczyna robić bez mamy.
Monkey.
Halo! A może poczekasz na mnie troszkę, co? Miś, sama robisz?
Co potrzebujesz?
Monkey. Monkey.
No już, wystarczy. Już wystarczy. Już wystarczy. Masz tutaj.
No one cares about yesterday. My favorite holiday. It means so much more than words can say. And I claim that Christmas is a magic day.
Sometimes I tend to forget what glory this holiday represents. But it's fair to say that Christmas is a magic day. This year I'll think about how I'm so lucky to have a place that I can come home to. Yes, I am on my way.
Tak mocno, mocno, trzeba z całej siły. O, tak, mocno.
Wow!
O, dobra. Uwaga.
Anielkę.
Jest, daj rączkę. Tak. Tak. I damy na blaszkę. Uwaga.
Baskę.
Pięknie!
Anielkę. Monkey.
Wystarczy z tą mąką. Pani.
Makom.
Możemy wykrawać, proszę, dawaj. Choinkę teraz chcesz? Proszę bardzo. Dawaj choinkę.
Kajenkę.
Mocno, mocno, mocno. Mama ci pokażę. Mogę? Daj.
Mogę?
Mogę? Kto się tak cieszy? Ty tak lubisz piec pierniczki, misiu? Co?
Pierniczki.
Lubisz piec pierniczki z mamusią?
We'll put our differences aside and just enjoy this moment of peace and love and happiness. We come together to celebrate. Yes, every time the snow is falling down and it is cold outside, we gather round the fireplace and no one cares about yesterday. My favorite holiday, it means so much more than words can say. And I claim
Pierniczki.
Pierniczki.
To nie.
Gorące, masz rację, gorące. Mama weźmie te, mama weźmie takie rękawice. Tak? Mama weźmie rękawice, wyjmiemy blaszkę. Popatrz. Co to? Ale kto się tak oblizuje, co? Misiu, poczekaj, mamusia da, wiesz? Spoko to smaku, ale to nie jest taki smak tradycyjnych pierniczków, jakie jadłam.
Daję.
No. I yy, rozwałkowałam troszeczkę za grubo ciasto, nawet bardzo za grubo, a zapomniałam, że przecież to wszystko rośnie w piekarniku, no i są za grube te pierniczki. Teraz już drugą partię jak robimy, to wałkuję na tak totalnie, totalnie cienko, jak dosłownie jakbym robiła chrusty, takie mega cieniutkie, chrusty, faworki, zwał jak zwał. Takie pierniczki mamy. No i zobaczymy, co wyjdzie właśnie z tych drugich, z tych cieniutkich. Ale spoko, przynajmniej już wiemy. Dobre? A kto robił te pierniczki?
Mami. Baba.
Kto robił?
Baba.
Nie, kto robił pierniczki?
Mama.
I?
Babasza.
Nie. Mamusia i?
Mamusia i Glorusia. Razem robiłyśmy pierniczki, prawda? Troszeczkę za, twar- za grube ciasto, myszko. Powinno być takie małe, maksa cieniutkie. Żeby były te pierniczki takie kruche, wiesz? No, mama nie zrobiła takiego super cienkiego ciasta i pierniczki przez to wychodzą takie grubsze. Ale się nauczymy. Doświadczeniem, tak?
I love you.
Mamo.
Love you too. Dziękuję. Love you. Dziękuję.
Mamy drugą partię pierniczków, to są te cieńsze i powiem Wam, że są bardzo dobre. Jedyne, do czego mogłabym się przyczepić, to to, że są odrobinkę, dosłownie odrobinkę za suche, no i mogłyby być słodsze, ale wiadomo, jak nie ma cukru, no to nie mam się czego czepiać zbytnio. Ale tak czy tak są bardzo fajne, Glory też <laughs> bardzo smakują, także mega się cieszę, że my mogłyśmy sobie razem te pierniczki upiec i oprócz tego, że je zjeść, to mieć przy tym bardzo dużo frajdy. Do naszego magicznego słoja ląduje kolejne zdjęcie, tym razem mamy tutaj Dominikę i powiem Wam tak w sekrecie, że bardzo mocno kibicuję Dominice, żeby los się do niej uśmiechnął w tym rozdaniu, ponieważ komentuje każdy mój vlogmas. Widać, że ogląda od początku do końca, bardzo się angażuje. Poza tym nie tylko vlogmasy, bo z tego, co mi się wydaje, to nie wiem, czy każdy, ale bardzo dużo widzę komentarzy właśnie pod moimi filmami od Dominiki, także Dominika, na pewno to oglądasz, bardzo jest mi miło, bardzo Ci dziękuję. No i oczywiście Twoje zdjęcie ląduje w magicznym słoju. Pamiętacie, jak ostatnio Wam mówiłam, co się dzieje z ludźmi po trzydziestce? No to właśnie, jakie zajęcia mają ludzie po trzydziestce wieczorami? Proszę bardzo. Wojtek, pokaż tą świnię tam z tyłu. Mieliśmy taką świnię. Wojtek ją dostał na komunię, tak?
Mhm.
I powiedz mi od kiedy, bo ogólnie jak widzicie, to jest najwięcej monet i najwięcej tutaj mamy,
Piątki.
najwięcej jest piątek. I powiedz, Wojtek, poczekaj, od kiedy regularnie tutaj wrzucasz i jaki masz system tego wrzucania, no, tych oszczędności?
Cały zeszły rok to było pięć złotych dziennie.
Złotych?
Yy, pięć złotych dziennie, a w tym roku dziesięć złotych, w sensie dwie piątki, nie? Nie wiem, ja obstawiam, że jest tu, że w tej świni jest sześć tysięcy złotych.
Okej.
Tu.
Mhm.
Ale pokaż, tam mam jeszcze jedną świnię.
No w tej może być koło czterech.
Ta, tutaj mamy taką świnię, którą dostaliśmy e, na nasz ślub, w prezencie ślubnym od moich rodziców w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku w kwietniu, więc też będziemy te świnie rozbijać. Stwierdziliśmy, że to już jest ten czas. <laughs> Nieźle, co? Ktoś powie co?
No.
Że kto, gdzie tam będziesz oszczędzał, co? Ale to jest, uważam, taka fajna forma oszczędzania, czyli tak po prostu nie odkładasz <laughs> na przykład, ale no faktycznie jak to przeliczyć, to w ciul by wyszło.
Mhm. Zamiast papierosów.
Ale wiesz co, chodzi nawet o to, nie takie na przykład przelewanie na konto jakiejś większej sumy, tylko taka piątka na przykład dziennie. Ty wiesz, jak teraz jak taka, jak taka pani Krysia w banku i będziesz tak liczył, nie?
Dawaj.
Ale to jest satysfakcjonujące. Wyobraźcie sobie, Wojtek wszystko przeliczył i wyszło ile?
dziewięć tysięcy czterdzieści.
Tak, z tej dużej świni, ale tutaj jeszcze już mam kipła tutaj świnia. Tamtą świnię rozwaliliśmy tłuczkiem do, do mięsa.
Ale to się porozpęka strasznie, nie?
No spróbuj no. Jak to, jakie to, to jest twardsze niż tamto.
Twarde.
Dobra, to jest szkoła, tam to było takie ten.
Tam to był gips jakiś.
No właśnie. O cię panie, ale pięknie poszło, co?
Hmm?
Mega. Wykąpałam się, nałożyłam konkret, pielęgnację. Jeszcze tylko moje włosy błagają o mycie, ale zrobię to już jutro. Muszę to zrobić, bo tragedia. I w ogóle jutro będzie bardzo fajny dzień, ponieważ w planach jest ubieranie choinek. Nie mogę się doczekać. I co, na sam koniec, zanim się z Wami pożegnam, jeszcze właśnie wspomnę Wam o świni, bo nie, wspom- nie, pokaz- nie powiedzieliśmy, ile było w tej małej świni. Wojtek obstawiał, że będzie tam cztery tysiące i okazało się, że faktycznie no, dosłownie trzech piątek brakowało, żeby były równe cztery tysiące, więc naprawdę nie wiem, jak on to trafił. Ja w ogóle w takich rzeczach nie jestem dobra. No i co? Żegnam się z Wami. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego vlogmasu. Pamiętajcie o subskrypcji kanału i pamiętajcie o vlogmasowym rozdaniu. Także czekam na Wasze zdjęcia. Zasiadam do montażu, montuję i widzimy się już w kolejnym vlogmasie. Do zobaczenia. Cześć!